Małżeństwo w tajemnicach Różańca. Dzień trzynasty. Sobota. Tajemnice światła. Refleksja tygodnia. Najbliższy tydzień to dosłownie czas poszukiwania światła w Twoim małżeństwie. Tam, gdzie panuje mrok, Bóg chce rozpalać nadzieję i niegasnący płomień. Jest to przede wszystkim płomień Jego miłości, bo tylko On przeprowadza przez ciemną dolinę. Nie oczekuj od współmałżonka, że rozpali w tobie na nowo uczucia i życiowy zapał. To może uczynić jedynie ten, który przemienił wodę w wino, by dać początek kolejnym cudom. Wypatruj ich. Zadanie dla ciebie. Wybierzcie się na spacer, ty i Jezus. Daj się zaprowadzić na górę Tabor, jak niegdyś uczniowie. Dziś ty jesteś uczniem Pana. Posłuchaj, co ma ci do powiedzenia. Rozmawiaj z Nim. Trwaj w Jego obecności. Nie oczekuj spektakularnych widowisk. Jak pisał Antoine de Saint-Exupéry, najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Im częściej będziesz praktykował takie spotkania, tym większe owoce przemienienia zauważysz w sobie i w swoim życiu. Kochani, dzisiaj jesteście zaproszeni na spotkanie z Jezusem. Jeśli nie możecie iść na adorację Najświętszego Sakramentu, serdecznie polecam Wam taką adorację online. Spotkajcie się dzisiaj z Panem Jezusem. Spędźcie z Nim czas, porozmawiajcie z Nim szczerze i otwarcie. A potem otwórzcie swoje serca na głos Pana. Błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.